No dobra, terrarium ściągnięte. Nie bez problemów, bo najpierw się rzuciła na wszystkie szybki, <laughs> ale już się powoli uspokaja. Tak patrzę, że chyba mam za mały pojemnik. Będę musiała sprawdzić, czy nie mam czegoś większego, a może w to się ją da władować. Będzie się musiała ścisnąć na kilka godzin, bo terrarium trzeba... Cześć. Dzień dobry. Teraz <laughs> psy trzeba wywalić z pokoju, żeby mi jej nie zjadły w razie czego. A terrarium będzie trzeba zalać wrzątkiem, żeby go porządnie odkazić. No dobra, na razie cięcie i zobaczymy, co wymyślę jeszcze. Dobra, próbowałam znaleźć rękawiczki, niestety nie mam, nie wiem, gdzie się rozeszły. Przez ten COVID wszystkie rękawiczki z domu wyszły. Chętnie bym wzięła budowlane, żeby chociaż jakoś ochronić się przed tymi włoskami parzącymi. No ale trudno, mówi się trudno. Także spróbujemy ją zagonić do zbyt małego pojemniczka i zamknąć. Jak to wyjdzie? Pewnie będzie śmiesznie, bo ja się jej panicznie boję. Tak, mam ptaszniki i się jej boję. Może dlatego, że kilka razy poleciała na mnie z zębami. No ale to tam. Damy radę, no nie? Będziecie ze mną. Przypilnujecie, żeby mnie nie użarła, co? Nie za bardzo chciałabym trafić dzisiaj. Chociaż w sumie to jest tylko paraśka. To co tam się może stać? Napuchnie mi ręka. Także jak będziesz chciała gryźć młoda, to lepiej lewą, bo ja prawą piszę, a jutro wracam do pracy. Ja Wam zrobię z tego timelapsa pewnie. Okej, dobra. To mamy wszystko, mamy pensety. Jedna szybka poszła. Druga szybko, nie wiem, czy ją lepiej nie zostawić, żeby ona mi bokiem nie wyszła. Dobra. Pojemniczek nakładamy tak, chyba tak będzie najbezpieczniej przy niej.
Dobra. Tak, pojemnik jest zdecydowanie za mały. No, nie było tak źle. Teraz jeszcze tylko trzeba ustawić drugie. Chcę ci łapę przytrzasnąć. Ops. Dobra. Czekajcie, teraz właśnie mi to przeszkadza, mogłam ją wyciągnąć. No, już się czeszę. Dobra, ale się wyczesała do pojemniczka. Także tak. Czekaj, jakoś tak, żeby ją tak delikatnie przestawić, żeby można ją było zamknąć. Dobra, uwaga, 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 uwaga. No wiem, że jest ciasno. Wiem, że jest ciasno. No dobra. To mamy paraśkę w za małym pojemniczku. Zdążyła się na szczęście wyczesać dopiero jak ją przykryłam. Powiem Wam, że ostatnio było gorzej. Co prawda ja się spodziewałam, że mi znowu podważy pojemnik i będzie próbowała dołem wyjść, ale tym razem nie. Tym razem tylko podważyła pojemnik i się nie ruszyła. Więc jest spoko. No dobra. To teraz z rąsi trochę ponagrywamy, bo trzeba ocenić stan. Stan terrarium. Więc tak, korek idzie do śmieci. Trzykrotka idzie do śmieci. Chociaż może ją utnę i ukorzenię. Co tutaj ostrość coś mi daje. Telefon mi daje znać, że coś jest nie tak z ostrością. Cały korek, tuba korkowa idzie do śmieci. To będzie trzeba, miseczkę z wodą trzeba będzie wyparzyć, bo miseczka z wodą jest z AliExpress. Ja nie po to czekałam na nią 4 miesiące, żeby ją teraz wywalić po kilku miesiącach użytkowania. I co? Całe akwarium jest, całe terrarium jest do wyczyszczenia i do zalania wrzątkiem. No, a Paraśka Będzie musiała sobie chwilę poczekać. Zaraz ją odstawię gdzieś wyżej, żeby ją psy nie dorwały, bo pewnie się będą gdzieś tutaj nam kręcić. Już słyszę, że pod drzwiami leżą, czekają, aż je wpuszczę. Także tak wygląda nasza 17-latka. No i cóż, dobra, wiecie co? Zrobię cięcie, bo bez sensu, żebyście patrzyli, jak ja to wszystko wyciągam. A może? Nie, nie będziemy. To ja teraz zacznę sprzątać. Wszystko wyciągnę, wyrzucę. A dla Was to będzie tak naprawdę kilka sekund. Jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. O, dwa razy wyszło. Dobra, to jeszcze raz, bo coś nie wyszło. Widzicie, dalej brudne.
A few moments later.
Dobra. Zrodził się problem. Korek nie chce wyjść. Ja <laughs> pamiętam, że ja go wzięłam na wcisk. I teraz nie mam pomysłu, chyba go będę musiała pociąć. To jest najgorsze, że tam korek też już zaczął gnić. W ogóle, to znaczy nie gnić, tam grzyb się zaląkł w korku. Więc koniecznie muszę go wyciągnąć. <laughs> Ale nie mam pomysłu jak. No dobra, kombinujemy dalej.
A few moments later.
Okej, terrarium mamy wyczyszczone. Mamy też ściereczkę, żeby prowadnicy nie zasypać. Mamy też rozrobiony torf. Zaraz go wyciągnę. Ja torf zawsze zalewam wrzątkiem. Rozrabiam go kilka dni wcześniej, a później zostawiam w misce, chowam do worka, żeby tam nic nie wlazło w międzyczasie, bo to wiadomo, jakieś myszki, nie myszki, ziemiórki. Nie ma co ryzykować. Tylko że taką łyżeczką to ja się tutaj zajadę. Dobra. To co? To jest najnudniejsza rzecz. Uzupełnianie. W ogóle zastanawiałam się, jakie roślinki jej dać. Czy w ogóle jej dawać jakieś roślinki? Bo wiadomo, że paraśki to tak trochę psują. No nie wiem. Sama nie wiem, co mam jej tam wrzucić. Fajnie by było coś zielonego. Z drugiej strony u niej jest wiecznie ciemno. A, i jakiś korek by się może przydał. No słuchajcie, powiem wam, że... O Jezu. Leny nie wolno szczekać, bo zaraz cię stąd... Właśnie to jest tak, jak się z psami w pokoju nagrywa. Sąsiad się ruszył, pies się drze. Że on im starszy, tym gorszy. Jeszcze do niedawna aż tak nie szczekał, teraz jako 11-letni panicz.
W marcu będzie miał 12 lat. Jako 11-letni panicz robi się coraz gorszy. To mam trochę szerszy kadr. Może tak. I teraz tak. Jak wy tutaj mnie w ogóle widzicie? Widzicie mnie tak? Dobra. Okej. Nie wiem, czy to wystarczy. Nie ma tego zbyt dużo. Chyba będę musiała iść zrobić następną kostkę. No, jest za mało, zdecydowanie za mało. Dobra. Robimy cięcie, a ja idę się bawić, rozrabiać następną kostkę, bo mi zabrakło torfu. Ok, przyniosłam torf, trochę już wystygł. W międzyczasie zastanowiłam się, jakie roślinki jej dam. Przeszłam się po chałupie i wyciągnęłam dwie niezniszczalne, czyli żyworódkę i aloes. Zobaczymy, jak one sobie poradzą. To są rośliny, które tak naprawdę niewiele potrzebują do życia. Jeżeli przetrwały w pokojach moich dzieci, to znaczy, że są niezniszczalne. To jeszcze się wydaje trochę ciepły. Niezbyt mi się to podoba, ale chciałabym to już skończyć, bo czas mi się kończy. Także... Aha! I przyniosłam jeszcze korek. Takie płaty korkowe. Myślę, że ten największy może je weźmiemy tutaj gdzieś wsadzimy. Tak, żeby jej zrobić taką, wiecie. Może tutaj gdzieś. Taką jamkę, norkę, coś ala. Zaraz dosypiemy torfu. Zaraz zobaczymy, co dalej. Jezus, on jest jeszcze trochę ciepły. Ten jest jaśniejszy, bo wymieszałam go jeszcze z suchym, żeby też nie było zbyt wilgotno. No nie jest najwyżej, terrarium postoi jakiś czas bez niej, a ją wpuszczę dopiero wieczorem. Chociaż tam widziałam, że nie jest zbytnio zachwycony tym, że musi w tym siedzieć. Dobra. Nie mam niestety nic na tylną ściankę. No ale może przynajmniej nie będą mi się karaczany chowały. Bo to był odwieczny problem, że one się wgryzły w tą ściankę tylną i tam za nią urzędowały. Albo w niej. Więc często jej po prostu obiad zwiewał i ona, żeby coś zjeść, to czekała. A to nie jest taki pająk, który by się rzucał za żarciem. No to już nie ten wiek. Ona po prostu czeka. Chociaż jak dostała ostatnio Madagaskara, to było zaraz po wylince, więc ona naprawdę była głodna. Dupę miała taką chudą, że się o nią martwiłam aż. Ale wcześniej Turki jej uciekły. <laughs> I ja by nie chciała ich szukać, ale jak Madagaskar zaczął biegać, to rzeczywiście pogoniła go i na nie siedziała na korku i czyhała, aż on wyjdzie z jamki, żeby go dorwać, więc wszystko zależy od tego, co podadzą do stołu. No, zobaczymy, czy to wystarczy. Tutaj tak trochę więcej. Tutaj trochę mniej. No, będzie trzeba poczekać z puszczeniem jej do wieczora, bo to musi ostygnąć. Dobra. Okej. Jest tak, miseczka z wodą. Czystą ręką. Ja w ogóle nie wiem, czy wy coś widzicie? Czy to złapało ostrość, czy nie? Dobra. Miseczka z wodą. Mam nadzieję, że jej znowu nie zasypię. Pewnie zapajęczyną jest, znając życie. Dobra. Nie będzie to jakieś mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o detaling i tak dalej, o wystrój, bo powiem szczerze, ja wiem, ja po prostu już wiem, że to terrarium za chwilę skończy całe w pajęczynie, tak. Byle miało jakieś tam swoje gniazdko, gdzie się by mogła schować, tak żeby być bardziej, żeby się czuć bardziej bezpiecznie. Aloesa jej damy w tamten róg. On sobie pójdzie korzonkiem. Jak widzicie, aloesa wkładam do ciepłego torfu. Powiem, że nic mu się nie stanie. To jest po prostu niezniszczalne. To jest w ogóle aloes drzewiasty. Także wygląda inaczej niż te standardowe aloesy, które przeważnie znamy. Chociaż wydaje mi się, że kiedyś za czasów naszych babć, mam, właśnie bardziej rozpowszechniony był aloes drzewiasty. Za to teraz on ma taki słaby pokrój. Się rozrasta tak brzydko. Jest długi w ogóle. No. Za to teraz już aloes drzewiasty nie bije takich rekordów popularności jak kiedyś. Gdzie to tutaj by dać? Tutaj do drugiej zagospodarować? To też tak trzeba patrzeć, żeby to... One mają też już korzonki dosyć długie. Tutaj z kawałkami ziemi. Już nie będę ich obdzierać. Tej ziemi, które mają. To tu. Nie, nie mogę ich wsadzić razem, bo one razem. Chyba że będę je obok siebie jakoś. Chodzi mi też o to, żeby one tak nie pozwalały, żeby robaki się za nimi, karaczany nie mogły się za nimi schować za bardzo, albo między nimi. Tutaj się schowają, ale to, bo wiecie, to jest mimo wszystko już starsza pani. Ona jak się wkurzy, to wyrwie, rozwali. Nie ma co też jej denerwować, ale one muszą trochę dalej od siebie nawet. Będą się biły. No dobra, niech tak będzie. Dwie palemki. Na Mistrzostwo Świata to nie jest, ale jest. Ciasne, ale własne, jak to mówią. Dobra. Jest takie śmieszne uczucie, to dotykam ciepły torf. Dobra. No brakuje mi tej ścianki. No ale co poradzę? No nie ma. Nie ma, to nie ma. Idę umyć łapki i za chwilę będę. Przejrzałam moje zapasy i się pozastanawiałam, czy nie dać jej jakiegoś chrobotka albo coś takiego. Ale nie. Nie ma większego sensu, bo jeżeli już, to jedyne miejsce, którego nie zapajęczynuję, to będzie tu na górze. A to tam dam trochę mchu. Ale poza tym po prostu nie ma sensu dawać jej nic więcej. Z uwagi na to, że ona to po prostu zapajęczynuje. No widzieliście, jak tam to terrarium wyglądało, tak? Całe w pajęczynie. Więc tutaj bardziej dla mnie niż dla niej. Zrobimy takie dwie zielone wyspy. Co by były. Tak, dla niej jest najbardziej istotne to, żeby tutaj móc się schować, wleść. No to tu sobie. No, także tak by to wyglądało. No i co?
Czekamy kilka godzinek, aż to porządnie ostygnie, bo ja jej nie wpuszczę do ciepłego. Bez przesady. Nie daję też żadnej kory ani nic takiego tutaj na dno, bo kora mi ostatnio zaczęła gnić u jednego z pająków w terrarium, więc musiałam kawałki kory powyciągać. Także mam jakąś lipną, kupioną w zoologu jako no name. No i się nie spisała. Tutaj. Także nie będę ryzykować, że tutaj znowu się zacznie jakiś syf, bo nie chcę też, żeby ona się męczyła za długo. Ja się tak w ogóle zastanawiam, czy ja włączyłam nagrywanie. Włączyłam, dobra. <laughs> Okej, więc wygląda to tak. Zaraz to przesuniemy sobie stąd. Właśnie po to był. O! Przesunęliśmy. Dobra. Wygląda to tak. I za kilka godzin będziemy się bawić. Za kilka godzin będziemy się bawić w przekładanie, bo no mówię, musi tutaj trochę to postygnąć. Ja zaraz jeszcze może podleję te roślinki, żeby miały, bo je wyciągnęłam z doniczek, gdzie była susza. Dobra, tak posprzątam jeszcze trochę. Ok. No, wygląda to tak. A co z naszą panną? No nasza panna siedzi tutaj i dzielnie czeka. Muszę ją zaraz zmierzyć. A tutaj Avicularia minatrix. Także tak. No to co? Dla Was to znowu będzie chwila, a dla mnie to pewnie będzie kilka godzin. Do zobaczenia. Dobra, to jeszcze przy okazji, skoro i tak czekamy, pokażę Wam L2, parahybany. Widzieliście, jak samica wyglądała, no nie? A tutaj mały slajdek. Następca. Trochę przestraszony, bo go przed chwilą tutaj przerzuciłam. W sumie mogłam nagrać, jak go przeganiam, ale jakoś totalnie nie pomyślałam, zajęłam się swoimi sprawami. Także on wcześniej był w kliszówce, ale jedna wylinka i się okazuje, że kliszówka za mała. No, także tak. I co? Myślę, że będziemy przeprowadzać już samicę.
Torf już ciepły nie jest. Ostygło wszystko. To idę po damę dnia. Ok, będziemy musieli zrobić małą zmianę kadru, bo po prostu się nie zmieścimy. Jezus, jak tutaj naświniłam dookoła. Dobra. Teraz tak, jeżeli chodzi o nią, to ona się potrafi uruchomić, a potrafi się i nie uruchomić. Jak widzieliście, ładnie dała się złapać, a cholera wie, co będzie później. Także ja jedną szybkę muszę włożyć. Czekajcie, to od dołu. Jedną szybkę włożę, tak żeby jak ją będę przeganiać, to żeby jednak nie miała zbyt dużo miejsca. Tak? Nie, wsadzę ją może do środka. Dobra. Czy wy w ogóle coś widzicie? Właśnie tak widzę, że kiepsko. Jest jakaś ostrość chociaż? Wiecie co, naprawdę. Pies dostał wyrko. Leży sobie na łóżku. Człowiek mu nie przeszkadza, to ten jeszcze siedzi i poszczekuje na wszystko, co jest w okolicy. Dobra, ja ogólnie myślę, że ja ją wsadzę w tym pojemniku, bo ja się jej boję. <laughs> Nie próbuj teraz wychodzić, tak? Bo ja cię próbuję otworzyć. Tak się ustawiłaś, że tam jest zamknięcie. Dobra. I teraz tak. Włożę ją sobie do pojemnika, żeby moje nerwy nie były za bardzo nadszarpnięte. Otworzymy ją. De facto, nie wiem, wypuścimy. No. Ciekawe, czy sama wyjdzie. Czy będzie jej trzeba pomóc? Chyba będzie jej trzeba pomóc. Obniżymy was trochę. No cóż. Dobra. No, przepraszam. Tutaj zabezpieczenie. Ok. Dobra. Więc już mamy. Widzicie, tak jak mówiłam, szybka zawsze na propsie. I mamy naszą damę w jej apartamencie. No dzisiaj była naprawdę grzeczna, muszę ją pochwalić, bo dzisiaj była naprawdę super grzeczna. Tak? Tyle się wysiedziałaś zamknięta, biedaku. Czekajcie, zdejmę was w ogóle z obiektywu, bo mi z obiektywem jest niewygodnie nagrywać. Tak o, na wprost.
O, przepraszam za palucha. I tak to wygląda. Lasiadora parahybana. L. Nikt już nie pamięta ile. Tam niestety pierdzielnik z tyłu. Tak to wygląda. No mam nadzieję, że jej się domek spodoba. No bo cóż mogę więcej powiedzieć. No nie mam korka, nie mam takiej ilości korka. Ona jest ogólnie teraz w terrarium. Jest ogólnie teraz w terrarium 30 na 40. Nie pamiętam, jaka jest wysokość. No i tak to wygląda. Wszystko wystygnięte, ale ona i tak zawsze woli ścianki. Także cóż. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Poproszę o łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał. Paraśka jest chyba zadowolona. Będziemy obserwować, czy... Z drugiej strony podejdę. Będziemy obserwować, czy nie robi jej się znowu grzybek. Tutaj części do terrarium. Czy nie robi jej się znowu grzybek, tak? Pupkę nam pokazała. Będziemy sprawdzać, jak to tam wygląda. Teraz już jest mniej rzeczy do zagrzybienia, więc mam nadzieję, że będzie ok. No i można ją z każdej strony sobie spokojnie obejrzeć. I przy okazji moje odbicie. Ale to nic. Także tak. Parasia w nowym domu. Wszyscy szczęśliwi, zadowoleni. I tak patrzę, czy ona tam nie ma jakiejś roztoczy. Ale nie. To nie jest roztocze. No dobrze. To jeszcze raz dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli się Wam podobało, to poproszę łapkę w górę. Poproszę też o subika, będę bardzo wdzięczna. Dużą radochę mi sprawia, jak widzę, że kolejna osoba polubiła, zasubowała mój kanał. I cóż, do kolejnego razu. Pa, pa!